Dziękuję za ten wspaniały dzisiejszy wspólny wieczór i tradycyjnie za chwilę tym właśnie szampanem przywitamy nowy dwa tysiące dwudziesty piąty rok i oczywiście będziemy sobie składać życzenia, będziemy sobie, powiedzmy tutaj wszyscy nawzajem życzyć tego, co najbardziej przydatne dla nas wszystkich. Oczywiście zdrowia, na pewno, na pewno szczęścia, na pewno spełnienia wszystkich marzeń. Ja oczywiście bardzo serdecznie dziękuję Państwu za to, że dzisiaj tutaj byliście, że dzisiaj wspólnie właśnie przywita-, przywitamy za chwilę ten nowy, nadchodzący, jeszcze ten niewiadomy dla nas nowy dwudziesty piąty rok, ale czekamy, za chwilę odliczamy i tutaj bardzo serdecznie witam moich tutaj kolegów i koleżanki, panią radnę powiatową Agnieszkę Jasionek, witam pana radnego Wojciecha Załuskę i pana Waldemara Koseckiego, radnego z Troszyna. Także witamy ich bardzo serdecznie. Państwa. Trzy, sześć, osiem. Jeszcze chwileczka, proszę Państwa. Oczywiście my tutaj wystrzelimy tradycyjnie szam-, korki szampana. Jeśli ktoś z Państwa tam jeszcze sobie życzy, to też to może zrobić. Ale tutaj dla wszystkich szampan przygotowany, częstujemy wszystkich Państwa szampanem. Także oczywiście wszyscy wezmą sobie tutaj te literatki z szampanem i oczywiście sobie będziemy nawzajem życzyć szczęśliwego nowego roku. O,
Dziesięć, dziewięć,
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
I witamy nowy dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Nowy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, proszę Państwa.
Szczęśliwego, pięknego, wspaniałego dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla Was wszystkich Państwo tutaj obecni, dla Waszych najbliższych, dla naszych gości, dla naszych mieszkańców. I oby ten dwa tysiące dwudziesty piąty był rokiem takim, o jakim marzycie, żeby był bezpieczny, żeby nam wszystkim tutaj akurat tym, którzy dzisiaj składają sobie życzenia, żeby nam się wszystko darzyło. Szczęśliwego, nowego dwa tysiące dwudziestego piątego roku!